Arcykapłan. Słowa kluczowe. Doradca, nauczyciel, łącznik, społeczność, mądrość duchowa, przewodnictwo, wiedza, edukacja, jedność. Arcykapłan istnieje jako siła energetyczna o wielu różnych obliczach. Jest potężnym katalizatorem zmian, gdyż zapewnia nam nowe wglądy, które pomagają rozwijać najlepszą wersję siebie. Jest on najlepszym nauczycielem i może przybierać wiele form mentorów, filozofii religijnych oraz duchowych, zgodnie z którymi postanowimy postępować. Pojawia się w różnych momentach naszego życia, kiedy to pewne doświadczenia są istotne dla naszego rozwoju. Jest to astrologiczny byk. Arcykapłan zazwyczaj pojawia się wtedy, gdy jesteś gotowy rozszerzyć świadomość, poznać nowych ludzi albo zyskać świeże duchowe wglądy. Może także symbolizować kogoś, kto ma potencjał radykalnie zmienić Twój światopogląd albo uwarunkowania czy przekonanie, albo czas, w którym poczujesz impuls do badania bądź kwestionowania swoich wartości i filozofii duchowych. Karta ta może również zachęcać do nauki lub formalnego szkolenia. Jeżeli poszukujesz teraz jakiegoś większego celu albo czujesz, że masz do wykonania pracę na głębszym poziomie, zastanów się, czego chciałbyś się nauczyć albo co chciałbyś sobie zmienić. Po jakie narzędzia czy zasoby możesz sięgnąć w tej chwili? Czy będzie to nauczyciel, guru, mentor, uzdrowiciel, program albo społeczność? Nadszedł czas sięgnąć po pomoc. Karta w pozycji odwróconej. Może to być wskazówka, że czujesz się w jakiś sposób ograniczony albo utknąłeś w sytuacji, z której nie potrafisz się wydostać. Może również odzwierciedlać taką chwilę w Twoim życiu, w której będziesz musiał podążać swoją własną ścieżką wbrew narzuconym z zewnątrz konwencjom. Z energią arcykapłana w pozycji odwróconej wiąże się pewna buntowniczość, potrzeba sprzeciwu wobec statusu quo i uwolnienia się z ograniczeń albo od normy. Karta ta może również symbolizować osobę nazbyt apodyktyczną i dominującą, która obecnie jest w Twoim życiu, a której powinieneś pozwolić odejść. To wspaniały moment, żeby stanąć na własnych nogach z pewnością siebie i świadomością wewnętrznej mądrości.